Seniorzy ze Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Żarowie udowadniają, że jesień życia nie musi być smutna i trzeba korzystać z uroków codzienności i dzielić się z innymi. Wspólne spotkania, uroczystości, wyjazdy nie tylko integrują, ale pozwalają lepiej się poznać. Przecież każda okazja jest dobra, aby wspólnie się bawić. Seniorzy ze Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów wspólnie z zaproszonymi gośćmi świętowali tegoroczny Dzień Seniora.
Dzień ten obchodzony jest na całym świecie właśnie pierwszego października. Jest on niezwykły, ponieważ w tym dniu wszystkie organizacje pozarządowe, stowarzyszenia oraz instytucje aktywizują osoby starsze, wspólnie obchodząc Święto Seniorów.
Życzenia z tej okazji wszystkim seniorom złożył obecny na uroczystości burmistrz Przemysław Sikora, dziękując jednocześnie za wszelkie podejmowane inicjatywy.
Życzę Wam mnóstwo zdrowia, samych dobrych ludzi wokół, żebyście się zawsze czuli potrzebni, żebyście zawsze byli tak uśmiechnięci, a ja jako burmistrz, my jako gmina zrobimy wszystko, żebyście się w tej gminie czuli naprawdę bardzo dobrze. Do tego zmierzamy.
Podczas spotkania burmistrz podzielił się z seniorami także dobrą informacją, oznajmiając, że już niebawem na terenie naszej gminy powstanie Klub Seniora. Podczas uroczystości burmistrz Przemysław Sikora wraz z przewodniczącą Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Żarowie Danutą Kwiatkowską uhonorowali za swoją działalność przedstawicieli związku. Upominki oraz dyplomy otrzymali Krystyna Krawczyk oraz nieobecna podczas spotkania Elżbieta Zawada. Spotkanie z okazji Dnia Seniora było również okazją do integracji oraz dobrej wspólnej zabawy.